Benzynowa to jest stacja benzynowa, a nie stacja alkoholowa. No, naprawdę trzeba e, mieć <clears throat> duży miszmasz w głowie, żeby po prostu proponować kierowcom e, alkohol, chociaż wiemy, że chyba w tamtym roku było dwieście pięćdziesiąt wypadków śmiertelnych po alkoholu.
Ale usunąłby pan w ogóle alkohol ze stacji benzynowej, czy tylko wprowadziłby pan ograniczenia czasowe w jego sprzedaży?
Ja bym usunął w ogóle.
W ogóle pan by usunął.
Dlatego, tak, dlatego, dlatego, że stacja, jeszcze raz powtórzę, bo to ładnie, ładnie mi się w głowie ułożyło. Stacja benzynowa to nie jest stacja alkoholowa. No, jak pan idzie do sklepu alkoholowego, to nie kupuje pan tam benzyny.
To prawda, ładnie się panu w głowie ułożyło.
No, bo ja taki już jestem, że mi się czasami dobrze w głowie układa.
Czyli Lewica będzie chciała zakazu e, sprzedaży alkoholu na stacjach benzynowych.
No i znowu, a, ale zanęciłem, super, po prostu. Jedenasta, proszę pana, jest po prostu, jest po prostu jedenasta.
Czyli już wszystko wiemy. Już znam dwa kluczowe zapisy waszej ustawy.
Nie, nie, nie.